A nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Chrystus bowiem umarł za nas jako za grzeszników w oznaczonym czasie, gdyśmy jeszcze byli bezsilni. Jesteśmy powołani do miłości. Bóg z miłości stworzył człowieka i do miłości powołał. Ale sami z siebie nie jesteśmy zdolni kochać. Nawet sami z siebie nie jesteśmy zdolni uwierzyć w miłość Boga do nas, a tym bardziej odwzajemnić tę miłość. Dlatego potrzebujemy Ducha Świętego i On przychodzi z pomocą naszej słabości, otwiera nas na miłość Bożą, pozwala nam uwierzyć w tę miłość, a jednocześnie rozlewa w naszych sercach Jego miłość w taki sposób, że jesteśmy zdolni kochać Boga i bliźniego. Duch Święty jest duchem miłości. On przychodzi do ciebie, przychodzi do nas i w tym czasie nowenny oczekiwania na zesłanie Ducha Świętego wołamy o miłość. Prosimy, aby miłość Boża została rozlana w naszych sercach na nowo. Abyśmy byli zdolni do życia w miłości, zdolni do dawania miłości, zdolni do służby, do akceptacji, do życzliwości wobec drugiego człowieka, ale przede wszystkim zdolni do miłości Boga, bo to jest odpowiedź nasza na miłość Boga do nas. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Alleluja. Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie. Alleluja. I odnowisz oblicze ziemi. Alleluja. Módlmy się. Wszechmogący Boże, ześlij na nas Ducha Świętego i rozpal nasze serca miłością, abyśmy w naszych myślach i uczynkach podobali się Tobie i miłowali Ciebie w naszych braciach i siostrach. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen.